Halo, halo, jesteś?
Tak.
Dobrze. Mamy temat sekretna agentka.
A, właśnie taki jest temat.
I co, jaką sekretną agentkę robisz?
A zobaczysz. Myślę, że fajnie wyjdzie mi.
No dobrze, w takim razie.
Ale to jest taka moja inwencja twórcza, więc no.
Tak mówisz? <clears throat> No słuchaj, skoro to jest twoja inwencja twórcza, to wierzę, że będzie fantastycznie.
No słuchaj. Musi.
Tak mówisz? <laughs>
Mhm.
O Jezu, złoty dolarek, nie mogę sobie odpuścić. Hmm. Zesram się. W sensie nie dosłownie jak coś, nie?
Dobrze, dobrze, rozumiem.
Ale wydaje mi się, że może to wyjść całkiem ciekawie. Cholera, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Jakbym miał tego wallhacka, speedhacka, co ty masz, to bym zdążył. Zdążyłem. Zdążyłem. No i dobrze, oceniajmy. Jak ci się podoba pani Szuszu dwa dziewięć sześć osiem?
Dlaczego ona ma gołe cyce?
Mm, bo to jest jej sekretna broń. Broń sekretnej agentki w końcu, nie?
Hmm.
O Boże, ta to jest taka naprawdę sekretna.
Mm. Nie wiem, jak na razie nie podoba mi się żaden.
Dlatego dostają pojedyneczce. Prawda?
Mhm. O nie, zacenzurow...
Czy to jest Pepe Pan Dziobak?
Tak.
The Platypus? Nie.
Barely Fate.
Oni, wydaje mi się, że oni wszyscy zrobili panie lekkich obyczajów, w sensie takie, co nie wiem, dla służb specjalnych albo jakiegoś K G B pracują i po prostu spotykają się z politykami po to, żeby wyciągnąć jakieś informacje tajne. Ja chyba trochę inaczej zrozumiałem. O! Ta jest fajna.
Mhm.
Dwa, bo dobry outfit.
O.
Dobre.
Mm.
Nie wiem, co to jest, ale dobre.
Nie znam. Ja też tego nie znam, ale podoba mi się koncept, że chociaż jest to na temat. Jezus, ja też ją chciałem zrobić. No, ślicznie ci wyszła.
Koniec? A nie jeszcze.
W mojej puderniczce jesteś na ekranie, jaka misja, drogi Jerry.
Join late.
Dostała chyba wścieklizny.
Mhm. Można łatwo weryfikować tych, co dołączyli ostatni. Jak w trakcie rundy. O, wygrałem! No brawo, jest graced with per... Czyli co, dużo pereł, tak? Czy co? Czekaj. Elegant, uh, refined looks adorned with pear pearls. No dobra. I coś z perłami.
Elegancki look z perłami. No dobrze, dobrze, dobrze. Zrobimy coś eleganckiego z perłami. To są chyba perły. Można jakoś edytować. Aha, taki bieda wersja jeszcze można zrobić, dobra. Ojeju, ojeju, siu, siu, siu.
Ja muszę zmienić kolor skóry, bo jestem zielony.
Mm.
Niebiesko-zielony.
Nie, paskudnie to wygląda.
Jesus Maria Carey. To nie tak powinno być. Nie wiem, jakiś taki mało perłowy mi się ten mój look wydaje.
Może złoty dolarek. Um, słuchaj no. Ja sam nie wiem, co robię, ale slay.
Hmm, tak się przyglądam tej mojej postaci, ale... Hmm. Usuwam wszystko.
Zmieniasz koncepcję.
Zmieniam koncepcję na ostatnią minutę trzydzieści, mam pomysł.
Dobrze.
Pójdę w kreatywność. O! Jezu, ta jak wygląda, jak jakaś po prostu szalona niunia. Zróbmy to tak. Zróbmy to tak. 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 Hmm. Gdzieś ta zawszona sukienka. Nie wiem, czy to wyjdzie tak, jak chciałem, ale... Dobra, nic lepszego nie zrobię.
Dobra, niech będzie.
Więc ja pójdę pierwszy. Nie, dobra. Uff. Uff, chociaż troszkę stresu mi odebrano.
Przecież ona nawet pereł nie ma na sobie.
No ale kojarzy mi się to z takim perłowym lookiem, taka trochę Chanel. No ale rzeczywiście, no nie ma pereł.
No dwa. No kurwa, te to za to dojebały chyba aż za dużo. To już wolę tamtą, jeden. Kurwa, te to w ogóle jak jakiś rycerz wygląda to na prawo.
Nie podobały mi się czarne buty.
O kurwa.
Mm. Za dużo się tu dzieje jak dla mnie.
Nie wiem, ja nie rozumiem fenomenu robienia ciemnej skóry z tymi plamami do każdego outfitu. To jest tak na siłę robienie po prostu. Ja rozumiem, że ludzie tacy są, ale po prostu mam wrażenie, że to jest na siłę. Za dużo ludzi tego korzysta. Tam.
No Boże, jaka fioletowa N.
No. Jestem kurwa cały w perłach. Boże, ja dopiero widzę na czacie, co się tam dzieje. O bo... No. Coś mi się w niej podoba. Daje mi vibe takiej jakiejś projektantki.
Trochę tak, no. Ale dałem jeden, bo zapomniałem zagłosować.
Rudkowski? Co się dzieje? <laughs> Nie. Ej, kreatywne.
<laughs> Napisało.
Zarąbiste. Creative, cute. No, ale to fajne było, podobało mi się to bardzo. Mm.
Mało perłowa.
Mm. Wygląda jak Barbie, ale taka aktorka poboczna.
Tak. <laughs>
O matko.
Gdyby...
No i kolejna, Jezus Maria, co oni mają z tymi plamami? W sensie ja rozumiem. No, no pusto ty niunia jeszcze dobrych nie dobrałaś do tego. Nie, nie, porażka. O proszę, pierwsze i drugie miejsce, super. No, Jezus, miałeś dwadzieścia trzy gwiazdki.
Wow, drugie miejsce czternaście.